Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jeśli posiadasz samochód, który został zbudowany ponad 20 lat temu, powinieneś wiedzieć, że można go zebrać w kategorii samochodów klasycznych. Dowiedz się z nami, jak możesz ubezpieczyć taki czterokołowy pojazd mechaniczny, mając szansę na znaczne oszczędności na rocznej składce i nadal mając do dyspozycji samochód najwyższej klasy pod każdym względem. Różnice między samochodami klasycznymi i zabytkowymi. Zanim dowiesz się, jak ubezpieczyć samochód klasyczny, musisz poznać kilka informacji o tym, czym różni się on od samochodu zabytkowego. Nie powinieneś popełnić takiego błędu, ponieważ może to spowodować popełnienie pewnych błędów, których należy unikać w jakikolwiek sposób. Jednocześnie należy zawsze pamiętać, że 20-letni okres odnosi się do budowy samochodu, a nie jego rejestracji. Ważne jest, aby zarejestrować pojazd w ASI, co oznacza Auto Moto Club Storico Italiano. Samochód zabytkowy ma wszystkie niezbędne wymagania, aby móc poruszać się po drogach bez żadnych ograniczeń, podczas gdy samochód klasyczny nie może zagwarantować takiej funkcjonalności. Należy pamiętać, że pojazdy należące do drugiej kategorii zostały skreślone z pra z różnych powodów. Obejmują one zbyt wysoki poziom emisji dwutlenku węgla i mniejszy poziom bezpieczeństwa niż wymagany do bezpiecznej jazdy. Klasycznego samochodu można używać na rajdach i imprezach okolicznościowych, ale nie w życiu codziennym. Rejestracja klasycznego samochodu w ASI. Jak zarejestrować klasyczny samochód w ASI? Chcąc zarejestrować samochód w tej federacji, która może pochwalić się ponad półwieczną historią, należy przejść przez dość skomplikowaną procedurę. Warto wiedzieć, że organizacja ta powstała właśnie w celu promowania zabytkowej motoryzacji we wszystkich jej formach. Aby jednak zostać członkiem takiej organizacji, wystarczy dołączyć do klubu stowarzyszonego z ASI i uiścić roczną opłatę w wysokości 40 euro. Dodatkowo należy przedstawić kilka dokumentów i zdjęć poświadczających stan naszego samochodu, udowadniając, że zasługuje on na dostęp do tak atrakcyjnego środka. Skupiając się na wymaganych zdjęciach, należy przesłać obraz przedstawiający przednią część samochodu, inny pokazujący wnętrze i kolejny pokazujący silnik i jego podwozie. W ASI można zarejestrować nie tylko zabytkowy samochód, ale także motocykle, wagony, samoloty, maszyny rolnicze, statki morskie itp.
Ważne jest, aby pojazdy te zostały zbudowane ponad 30 lat temu i były w doskonałym stanie, bez którego nie byłoby możliwe przeprowadzenie takiej operacji. Pomoc finansowa na ubezpieczenie klasycznego samochodu. Jeśli ubezpieczasz klasyczny samochód, masz dostęp do pewnych środków, które z pewnością mogą Ci pomóc w długoterminowym zarządzaniu tak ważnym pojazdem. Na przykład niektóre firmy oferujące tę usługę ułatwiają to dzięki wygodnej formule garażowania, która chroni pojazd mechaniczny, gdy nie musisz go używać do żadnych podróży i znacznie obniża ogólną składkę ubezpieczeniową. Ponadto, możesz być zwolniony z płacenia podatku samochodowego, który jest jednym z najbardziej uciążliwych elementów, z którymi musisz sobie poradzić podczas zarządzania pojazdem. Koszt ten nie jest już należny i obowiązkowy, jeśli samochód ma więcej niż 30 lat. Ponadto posiadacz polisy nie może mieć mniej niż 23 lata. Pamiętaj również, że osoby wpisane do rejestru samochodów klasycznych nie podlegają już klasom zasług ubezpieczeniowych, a zatem płacą stałą kwotę. W każdym razie, przed wykupieniem tego rodzaju ubezpieczenia, zawsze sugerujemy sprawdzenie wszystkich klauzul umowy i rozważenie możliwych wyłączeń i zniżek, które mogą sprawić, że doświadczenie z pojazdem będzie znacznie mniej uciążliwe. Dokumenty potrzebne do ukończenia rejestracji. Wreszcie, nigdy nie zapominaj o czynniku biurokratycznym w ubezpieczaniu swojego klasycznego samochodu. Ogólnie rzecz biorąc, formuły stosowane w takich okolicznościach są znormalizowane, ale w każdym przypadku sugerujemy porównanie różnych ofert firm i znalezienie tej, która naszym zdaniem najlepiej odpowiada naszym konkretnym potrzebom. Jeśli chodzi o dokumenty, istnieją trzy, bez których absolutnie nie można się obejść. Certyfikat potwierdzający zabytkową lub historyczną tożsamość samochodu z ASI, członkostwo właściciela w dowolnym klubie stowarzyszonym z ASI, zaświadczenie o członkostwie w ASI. Zawsze należy pamiętać, że taki środek nie oznacza konieczności uiszczenia podatku drogowego, a jedynie specjalny podatek drogowy. Zwróć uwagę na wszystkie elementy i klauzule w umowie, którą zamierzasz podpisać, w tym na świadczoną pomoc, limity użytkowania pojazdu, ewentualną dodatkową ochronę i liczbę kierowców, którzy mogą prowadzić ubezpieczony pojazd historyczny. Wreszcie, jak wspomniano powyżej, pamiętaj, że możesz uzyskać dostęp do formuły tylko wtedy, gdy masz już 23 lata. W przeciwnym razie musisz koniecznie skorzystać z klasycznych polis ubezpieczeniowych, ryzykując wydanie dość dużych sum pieniędzy. Posted in ubezpieczenie samochodu praktyczne poradniki a WordPress komentar Hello World.